Na Wydziale Prawa i Nauk Społecznych zapanowała atmosfera sali sądowej. Wszystko za sprawą wyjątkowej symulacji rozprawy sądowej, przygotowanej przez studentów prawa. Inscenizacja przyciągnęła liczne grono zainteresowanych. Studenci mogli śledzić przebieg rozprawy na żywo, zarówno bezpośrednio w sali rozpraw, jak i w auli, gdzie organizatorzy zapewnili transmisję dla szerszej publiczności.
W dniu 30 marca 2025 roku naruszyła jej nietykalność cielesną, popychając ją za ramiona i uderzając w rękę. To jest to przestępstwo z artykułu 190a paragraf.
Często mówimy o łączeniu nauki z praktyką. No nie ma nic lepszego chyba dla studentów prawa niż właśnie organizacja symulacji rozpraw, gdzie na żywo mają okazję przećwiczyć sobie zarówno przepisy kodeksu postępowania karnego, czy też w odzwierciedleniu procedury cywilnej, przepisów z zakresu prawa materialnego.
Takie symulacje pozwalają studentom poczuć się jak w prawdziwym sądzie. To cenne doświadczenie, które przygotowuje ich do przyszłej pracy zawodowej. W rolę sędziego wcieliła się studentka prawa, która swoim profesjonalizmem zaskoczyła niejednego obserwatora.
Przygotowanie do tej rozprawy wymaga długich konsultacji na pewno z promotorem, który bardzo dobrze zadbał o to, żeby sposób rozprawy przebiegł w sposób prawidłowy i rzetelny, skutkując tym samym sprawiedliwym wyrokiem.
Symulacja zakończyła się sukcesem, zarówno edukacyjnym, jak i organizacyjnym. Dla uczestników to cenna lekcja, a dla widzów fascynujące widowisko. Wydział Prawa i Nauk Społecznych już zapowiada kolejne tego typu inicjatywy.